Nie, na chuj tu ta siostra upośledzona z Japonii, kurwa.
Jestem spokojna, jestem oazą pierdolonej.
A, słychać właśnie.
Dzień dobry.
Jesteś niewyjściowy.
Cześć. Okej.
Gdzieś Nero?
O, już jesteś zajebisty.
Nero gdzieś uciekł.
Dzięki.
Tylko tam spokojnie, nie, nie, nie zróbcie sobie krzywdy, bo nie chciałabym was zawozić, bo generalnie nie mam O C opłaconego i nie chciałabym, żeby była lipa, żeby mnie policja złapała.
Co nie masz?
No nie mam O C na tego i nie będę mogła prowadzić, więc nie róbcie sobie krzywdy, okej?
No ja nie mam zamiaru.
Mhm.
No mam nadzieję.
Co nie masz zamiaru?
No robić ci krzywdy, no.
Mhm.
Fajny kwiatek.
Nie masz zamiaru robić mi krzywdy.
No, no to dziwne.
Mhm. Czyli uważasz, że jej nie zrobiłeś?
E, dobra, ale mówię o fizycznej. Przecież ostatnio o tym rozmawialiśmy. Powiedziałem, że nie mam nic na swoje usprawiedliwienie.
Z tego, co się dowiedziałam, to podobno jesteś adwokatem. Więc chyba powinieneś mieć jakieś usprawiedliwienie. Jakikolwiek. Miałeś pierdolone trzy dni na to, żeby się zastanowić. I do teraz nie wymyśliłeś niczego.
Tego nie powiedziałem.
Trzy dni. I wciąż jedynym twoim argumentem nie mam nic na swoją obronę. Tak samo mówiłeś w sądzie, jak broniłeś innych?
No nikogo w sądzie nie broniłem.
Przychodziłeś, wysoki sądzie, nie mam nic na jego obronę, skazać go, jest winny, zrobił to, co jakie ma zarzuty.
Nikogo nie broniłem w sądzie!
Nawet siebie nie potrafisz obronić w tej chwili.
A skąd ty takie historie bierzesz, że ja niby prawnikiem jestem?
Powiedziałam adwokatem, jeżeli miałeś swoją... Zresztą co za różnica?
To, że miałem swoją kancelarię, nie znaczy, że jestem adwokatem.
No to co kurwa robiłeś? Patrzyłeś się?
No.
Super. I nie masz nic na swoją obronę. Absolutnie nic.
No mam.
Co?
No to, że spierdoliłem wszystko. A moją obroną było tylko i wyłącznie to, że jak stąd wyjechałem, to myślałem, że będziecie, nie będziecie mieli problemów z tego tytułu, że zwierzaczki się odczepią.
Świetny pomysł.
No a co, nie było tak? Na dłuższą metę?
No i to jakoś w żaden sposób nie pomogło, wiesz? Bo w dalszym ciągu było dokładnie to samo, tyle że ciebie nie było, więc jakby on był tylko i wyłącznie celem i nawet się nie interesowałeś tym, bo nawet nie odpo- nie potrafiłeś nawet odpisać na pierdolonego jednego maila, czy nawet było ich więcej, nie odpisałeś na żadnego.
Ile razy go porwali? Nie miałem dostępu.
Tak. Do internetu.
Dokładnie.
Nie masz czegoś tak, takiego jak Gmail,
Trzeba mieć neta.
O! O, człowiek telefon mówi, że nie ma internetu. No po prostu nie wierzę w to.
No słuchaj, no signal był, <laughs> chwilowy no signal.
No, no, chyba zmieniłeś, specjalnie zmieniłeś numer, wszystko, żeby po prostu konta i tak dalej, żeby teraz mówić, no nie było sygnału, nie widziałem, no sorry, no jakbym ci napisała wtedy, nie wiem, w sumie Lorenzo nie żyje, to co, to też byś tego nie przeczytał, bo no sorry, nie było internetu, nie? dwudziesty pierwszy wiek, a ty mówisz, że nie było internetu, w sumie racja, przecież listy zostawiłeś na dwa dni, bo ci tego tyle nie było.
Nie no, dłużej mnie nie było.
A ty mnie wkurwiasz.
Wiem, nie od dziś. Dlatego mnie lubisz.
Nienawidzę cię.
Okej? Nienawidzisz i kochasz, ale to piękne.
Nie powiedziałam tego.
Ja to wiem. <laughs> I wyjebało ją z adidasków. <clears throat> Wyjebało ją z adidasków. Co jest?
Jakim prawem zmieniłeś mi nazwę w kontakcie? Przeglądałeś w ogóle mój telefon.
Nie przeglądałem twojego telefonu.
Jak go nie przeglądałeś, skoro zmieniłeś siebie w tych kontaktach? Szczególnie, że tego dnia aktualizowałam swój telefon, więc sprawdzałam wszystkie kontakty, więc jakim prawem go zmieniłeś?
Ale tylko swój numer zmieniłem.
Jakim prawem?
Mnie to żadnym.
Dlaczego byłeś tam, gdzie byłam? Po chuj!
Nie było mnie tam.
Mhm, to ciekawe skąd wiesz.
Sam mi to powiedział.
Super.
Co?
Nic.
Ała! Nie było mnie tam, serio. Ale jak masz coś ten, to wolę, że z nim, bo jest bardzo w porządku, niż z jakimś łachmytą jebanym.
Ty tak serio?
Nie no, po prostu martwię się nadal o was.
Martwisz.
Mhm. Parę rzeczy sobie uświadomiłem po tym, jak wyjechałem.
Tak. Uświadomiłeś sobie parę rzeczy.
Hmm? I ty pewnie też.
Ale on mi to powiedział normalnie, więc myślę, że on nie ma z tym problemu.
Żartujesz chyba w tej chwili. Co sobie uświadomiłeś?
A, to już i tak nie ma znaczenia chyba, patrząc na to, jakie masz nastawienie.
Żartujesz chyba.
Nie no, czemu?
Mijają trzy dni. I ty w dalszym ciągu w żaden sposób się nawet nie przygotowałeś na tą rozmowę. W żadnym, najmniejszym.
Dobra. Rozstaliśmy się jeszcze przed moim wyjazdem, prawda? Prawda czy nie?
Tak.
Więc w tej kwestii chyba nie spierdoliłem sprawy wyjazdem, bo to nic nie zmieniało, tak? I tak mnie nienawidzisz. Ale tym, że wyjechałem i przez to miałaś problemy z synem stricte takie, że ktoś tam mu groził, czy inne tego typu rzeczy, to tutaj spierdoliłem po całej linii. Myślałem po prostu, że wyjeżdżając yy, jakkolwiek dadzą wam spokój. Tym bardziej, że yy, pofrunęli sobie za mną też. Yy, no, miałem na względach po prostu wasze bezpieczeństwo, a wyszło... No wyszło tak jak zawsze, czyli chujowo, no. Chciałem, a nie pykło. I za to cię mogę przeprosić. Zresztą powiedziałeś przecież sama tutaj, że jakbyś mogła cofnąć czas, to drugi raz byś nie... No, wiesz sama.
Dobra, zaczynając od początku. Nie mam, nie mogę ci nawet mieć za złe to, że wyjechałeś jako nasze relacje, bo były, skończyło się jak się skończyło. To raz.
Szkoda.
Ale zaczynając od tego, że w sprawie Lorenzo, kiedy do ciebie pisałam, to nie odpowiadałeś na to. To jest raz. Dwa, nie było ciebie, gdy Lorenzo ciebie najbardziej potrzebował, to ja musiałam ciebie bronić przed tym, co oni mówili, gdzie oni przychodzili i mówili, że ty go, że ty go nie kochasz, że masz go gdzieś, że on cię w ogóle nie obchodzi. I co ja miałam powiedzieć, skoro nawet na pieprzone maile nie potrafiłeś odpisać? To ja nawet nie miałam jak ciebie bronić przed własnym synem, bo nie wiedziałam, czy ty może masz takie podejście, a może po raz trzeci postanowiłeś spierdolić się jako ojciec.
Żałuję.
Nie widać.
No, nie wiem, jak wróciłem, to cały czas spędzam z młodym i opiekuję się nim. Mam wyrzuty sumienia z tego tytułu, że wcześniej o niego nie... Znaczy no, że nie dbałem o niego, jak wyjechałem. O.
Nie mam nic na swoje usprawiedliwienie, więc się nie będę usprawiedliwiał.
Nienawidzę cię.
Wiem, powiedziałaś mi. A ja wręcz przeciwnie. Będzie listwa.
Przez tyle czasu.
List. I teraz jeb jej takiego cepa!
Nienawidzę cię.
A mi ciebie brakowało.
Przepraszam.
To ja przepraszam.
Nie o to chodzi. To na molo. To, co powiedziałam.
No i spodziewałem się, że pod wpływem emocji i nerwów to było. Tak mi się wydawało.
Wtedy, jak gadaliśmy, kiedy ty powiedziałeś w sumie, że tu nie przyjeżdżasz, bo tam praca, czyli że praca jest w sumie dla ciebie ważniejsza, to nie wiem. Wtedy to było dla mnie jak taka kosa w plecy z twojej strony. Dlatego wtedy ci powiedziałam o tym, że ci w sumie przypomniałam, że jakoś ja potrafiłam zostawić to, co najbardziej kochałam, a ty nawet nie potrafisz na jeden dzień przyjechać. Stwierdziłam, że skoro i tak się już więcej nie zobaczymy, to chcę, abyś
Jesteś w błędzie.
w błędzie.
Tylko ci się wydaje, że nic nie straciłem inaczej. Że tak jak mówisz, że nie poświęciłem, bo to można też w sumie brać pod uwagę jako strata. Bo ty straciłaś stanowisko. Ja też poświęciłem coś, na co wiele lat pracowałem, bo po prostu Pokochałem, no i nie wiem, no nigdy wcześniej czegoś takiego bym nie zrobił. Tak szczerze, to prędzej bym cię zakopał. Ale człowiek różne rzeczy robi w takich, a nie innych sytuacjach i to wyszło samo z siebie. W innych przypadkach bym się bardzo, bardzo bronił. No, broniłem się nie raz, nie dwa.
Ale to, co powiedziałam, to nie było prawdą.
Wiem, wiem.
Wtedy wiem, że to głupie, ale no, tak mnie to zabolało, że chciałam, żebyś też w jakimś stopniu cierpiał, skoro i tak się rozstajemy. Więc w momencie, gdy do mnie mówisz, jakby nigdy nic, abym wsiadła do auta i byśmy odjechali, nie wiem, we mnie coś po prostu wtedy pękło. Tak jak gdyby nigdy nic się nie stało, jakbyśmy wcale przed chwilą nie zerwali. No i powiedziałam, co powiedziałam.
No nie dziwię ci się, tak szczerze. Dlatego też moja reakcja była taka, a nie inna, bo wiedziałem, że teraz nie ma co w ogóle odpowiadać, ani reagować na to, bo byłaś pod wpływem nerwów i tak dalej, i tak dalej, więc traktowałem to z dystansem, tak szczerze. Nie powiem, bo mnie zabolało. Miło mi się nawet to. Ale... Ale z dystansem. Wiedziałem, że to nie do końca jest tak, że tak myślisz, jak mówisz.
Jak Leila mi powiedziała, że zaginąłeś, bałem się, że nigdy ci tego nie sprostuję.
Hmm. Nie no, wierzyłaś, że ktoś by mnie... Chociaż w ostatnim czasie różnie to bywało.
Wiesz, co było najgorsze? A potem jak wróciłam, dopiero wtedy przeczytałam tą kartkę. Potem jak już to powiedziałam.
Hm. Tą z taksówki, dobrze pamiętam? Czy czym to wtedy było? To zostawiłem tą kartkę w Urusie.
W Borusie.
Bo ja to nie wiem, czy mi się z taksówką skojarzyło. A, w schowku. No, ale nie będę teraz jej cytował. Takie trzy piękne słowa. W sumie nie no, więcej słów, ale trzy powtarzające się. No, także nie płacz, ej. Halo.
Wszystko będzie dobrze, wszystko już jest git. Ja naprawdę nie mam kompletnie urazy, ani... No po prostu to, co było, to było. Nie przejmuj się, nie bądź smutna z tego tytułu.
I co, i znowu wyjedziesz?
Nie.
Czy nawet teraz musisz wyciągać ten pierdolony telefon?
Nie, po prostu dziadek mi spami, że mnie zajebie.
No to zrobię to za pięć minut.
<laughs> Chyba że ty prędzej to zrobisz.
dziesięć minut temu jeszcze chciałam.
Nigdzie się nie wybieram, zostaję.
Tyle.
Poważnie.
A wtedy mówię, że będziesz co dwa dni.
Wtedy to dużo rzeczy. Zresztą pozmieniało się. O! Na razie nigdzie się nie wybieram, nie mam takiego zamiaru, jestem tutaj. Chcę być przy tym, jak nasz syn dorasta. W jakikolwiek sposób, jakkolwiek to brzmi. No.
To nie zapomnij o tym, że go masz.
Ty też. Wiesz, że mu przykro, że ten jest zazdrosny w cholerę.
Ja jestem cały czas. Już z nim rozmawiałam.
Tego dziecioka Bekwista. Co z jego matką?
Dlaczego przy nim... Dlaczego strzelałeś przy nim do człowieka?
No za... W jego obronie?
Ale on miał broń?
No, jakby mnie wcześniej...
No, mm, czyli nie wiesz nawet, bo jej nawet nie wyciągnął, nawet nie wiadomo, czy ją miał.
Jak... Miał ją. Najpierw staliśmy na parkingu między blokami obok mostu przy Arkadiusie. Yy, na dwa samochody. Jeszcze był Hanzo ze mną. Wiesz, który Hanzo?
No.
Wojna. Ja byłem z młodym i ten. I stałem w Porsche, on stał w swojej B M C. Nagle zaczął taki Mercedes czerwony jeździć dookoła parkingu. Zrobił z pięć rund. Ja sobie tak stałem i tylko się obracałem dookoła własnej osi. Kręciłem się, mówię, młody, wsiadaj do fury tam po, nie wiem, po minucie. Młody wsiadł do auta, ja też wsiadłem, odjechałem, a oni wjechali na parking i wyskoczyli z klamkami i chcieli zawinąć Wojnę. Wojna zdążył odjechać. No i ja jechałem sobie tak na chillku i zaczęli za nami jechać. Jechali za nami do samej La Fuenty. Wysiedliśmy z młodym z samochodu, poszliśmy na tył, na ganek i nagle gość mi podchodzi. No to kurwa, no nie będę się zastanawiał. Jeszcze z jakimś idiotycznym pytaniem.
Ale nie mogliście go, nie wiem, zabrać gdzieś?
Takim totalnie z dupy. Sam byłem. Przecież bym nie strzelił, jakbym miał ludzi. A ich było trzech.
Rozumiesz, że on mi płakał?
Ła! Mi też płakał. Kurde, no starałem się go bronić.
Wiesz, jaką miałam pierwszą myśl, gdy mi to powiedział?
No nie wiem, pewnie, że mnie zapierdolisz. No i dziadek do mnie dzwoni.
Nie. Moją pierwszą myślą było nie pierwszy, nie ostatni raz.
O!
Ale nie, nie powiedziałam mu tego.
Nie wiem, ja byłem sam, to... Krążyli tam jakieś... Nie wiem, w ogóle nie mam pojęcia, co ci ludzie chcą, serio. <laughs>
Mm.
Masakra. Brak mi słów.
Mi też.
No przepraszam jeszcze raz za to wszystko.
Co?
No szczerze, serio. A co u ciebie w ogóle przez ten czas?
Nic.
Jak w pracy?
Gównianie. A jak ma być?
Nie wiem, awans w końcu jakiś?
To już o tym wiesz.
No ale dalej.
Dzień po zerwaniu.
No dobra, no ale to na jaki stopień? A, czyli znowu jesteś w zarządzie.
Nie, jestem w dowództwie.
Widzisz. Czyli więcej problemów generowałem. Koniec końców.
Nie, dlaczego?
No bo nie mogłabyś być Union zero sześć, jakbyś była ze mną.
W momencie, gdy się zastanawiali nade mną, byliśmy razem.
Hmm.
Ale racja w jakimś stopniu to też miało znaczenie. Wtedy byliśmy na relacjach niby jesteśmy, niby nie. A tak jakoś idzie. Ciężko,
Cieszę się.
ale idzie.
Dobrze, no spełniasz się w pracy chociaż tyle. A plus ostatnim czasem. No chyba, że więcej jest plusowych rzeczy, aczkolwiek z tego co mówisz, to nie wyglądasz. Kto to znowu? Ten gość tym motorem.
Zaraz go rozkurwię. Czyli co? Neutralne relacje? Wydaje mi się, że fajnie było, jakby Lorenzo...
Znaczy ja do ciebie nie żywię urazy, więc jak najbardziej chcę mieć normalne stosunki.
Hmm.
No przecież nie powiem ci, że chcę do ciebie wrócić tutaj i teraz.
Hmm.
To co? Neutralność?
To będzie trudne.
Masz czas.
Czas na co? No, na co mam czas, skoro ja w dalszym ciągu... W dalszym ciągu cię potrzebuję.
Jako? Kogo?
Jako wzorowego ojca, który będzie wychowywał swojego syna.
Melduję się.
Mhm.
Naprawdę. Z ręką na serduchu.
Mam nadzieję.
Bez żartów.
Okej. Nie zabieram ci już więcej czasu.
Nie zabierasz. Ale chyba oboje potrzebujemy teraz czasu, żeby przemyśleć sobie pewne rzeczy, prawda?
Co przemyśleć?
No. Wyglądał kiepsko. Teraz lepiej. Ale fa! Dałem to pod losowanie! Dlaczego?